Tak, tak, rozmawiałem z bogami. Będzie Armagedon. Uuu, alchemik ma takie rzeczy!
Szpital psychiatryczny trzeba budować.
Jeszcze raz coś zakopię.
Kurde, jedna wyjaśniona!
Dostałam właśnie T N T!
Co?
Oj, dostałam krzesiwo.
Ananasa, ananasa wam pokażę!
Poszło, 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 poszło!
Ananasa, ananasa pokazuję!
Strzelamy od razu, jak widzisz. Jak widzisz, to strzelaj.
Tak, widzisz, strzelaj. Chcieliśmy dobrze, być dobrymi ludźmi. Kotek!
To jest wojna.
Do ne...
Do,
O jest!
O, do netheru!
ne, ła, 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 ła!
Ja pierdzielę!
Co jest? Co jest?
No.
Ej, ja mam tryb kreatywny.
Co?
Mam kreatywny! Możesz!
No!
Ej, chodź, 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 idziemy szukać.
To gdzie?
Czekaj, weź sobie pierw diaksowe rzeczy. Teraz musimy się mega uzbroić.
Co? Jaki to... Ej, jak...
E, mamy tak, netherową siekierę, e, która daje dziesięć do obrażeń.
Mhm.
Widery robione są!
Co jest? Idę je zbierać. Co jest?
Fabian! Nie, pieski!
Jest ten typ do bicia. Ile lawy!
O jest.
A, moje zwierzęta, help! Ej, serce mi pękło, nie? Moje lamy!
Siemanko, z tej strony Cedi i witam was w kolejnym odcinku serii Kwadratowa Masakra. A w dzisiejszym odcinku mega dużo się dzieje. Tak w skrócie, razem z Mamiko rozpoczęłyśmy budowę szkoły, potem przed Ewron, nie wiadomo dlaczego chciał nas pozabijać i poszliśmy do Netheru, gdzie dostaliśmy GAMEMODE jeden. Tak, ale na początku zostawcie koniecznie łapkę w górę i sobie dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. No i słuchajcie, dziękuję wam za wszystkie fanaty, które podesłaliście mi. Jeżeli chcielibyście mi podesłać fanata, to zapraszam na grupę na Facebooku. I dziękuję też za wszystkie komentarze. Napiszcie teraz w komentarzu yy, GAMEMODE jeden, to przypnę wam serduszko. A teraz zapraszam was do oglądania.
C D!
No.
Wybudujesz mi coś ładnego?
A ja tutaj buduję szkołę.
O Jezu, szkołę.
<laughs> Już buduję.
To musicie wybudować dzisiaj, bo jak nie, to będzie...
To co?
Meteoryt zbliża się, jak, jak niczym Fortnite.
O Jezus.
Tak, tak, rozmawiałem z bogami.
O nie, i co? I co?
Modliłem się. Rozdupinam świat normalnie.
Serio?
Będzie Armagedon. A, widzicie, trzeba było korespondencję czytać.
No.
No, no to, to mów. No.
Mogę sprzedać wam informację o Armagedonie za wszystko, co macie.
O nie.
Ale my jesteśmy biedne farmerki, my nic nie mamy.
Mhm.
Zobacz, jak my tutaj żyjemy.
Farmerki budujące szkołę. To nieźle.
Tak. Mhm.
Właśnie ci palę wszystkie krowy.
Co?
Rozwalię.
<gasps> Co?
Co? Ej, idziemy go bić, nie?
Policja! No, idziemy go bić. Jak nic.
Idziemy go bić.
Bić mnie?
Tak!
No,
Siekierą.
A!
łapką! <gasps> Co jest?
Siekierką, siekierką.
<laughs> Ja łapką tak do niego pogłaskać, a on do mnie z mieczem.
Nie, on jest...
No co za typ, jakiś niezrównoważony.
<laughs> Ej, no. O ja!
Chyba jednak szpital psychiatryczny trzeba budować, a nie.
Uuu, alchemik ma takie rzeczy! Alchemik ma!
Oj. No nie.
Dobra, help. Na ratunek sto dwanaście pomocy!
Kobiety bijesz! Jeszcze raz coś zakopię.
Co jest?
Panie Henryk!
Co jest? Wyglądamy jak pająk. <laughs>
To jest grób, on nam robi grobowiec.
A ja mam dwieście I Q.
Właśnie.
Nie.
Do więzienia.
Przepraszać na kolanach, a nie jakieś kurde wychodzenie!
Nie ma tak.
Za co przepraszać?
Co ty, a też chcesz?
No właśnie, dobra, za co przepraszam?
Dawaj tu.
Za to, że żyjemy?
Powiedziałaś, idziemy go walić.
Co? Ale ja z łapką na ciebie.
Alchemikowi się tak nie mówi.
Ja z łapką do ciebie.
Dlaczego?
Cedi, bierz go! O nie.
No czekaj, tutaj akurat mi y, kura przeszkodziła.
O nie.
No, no, kura przeszkodziła.
Weź tą kurę. Do widzenia, kura.
Czy ty zabiłaś kurę?
I tak nad głową akurat. Co? Nasze ostatnie jedzenie?
<laughs>
Cedisława, czy ty jesteś poważna?
Nie.
O nie!
Jest, ale się udało.
Cedisława, czy ty jesteś w spółce jakiejś przeciwko mnie?
Przepraszam.
Morderca.
Morder...
Przepraszam.
Ja... Co? Czy ty zabiłaś Erwina?
Oj, ej, nie mówcie. <laughs> Ej, jak podnieść gracza?
Czy ja w ogóle kiedykolwiek wstanę?
Okej, dobra, dobra. O! <laughs>
Co jest?
Rosalia, trzymam go, trzymam go. Gdzie go dać?
Wrzucasz go tutaj do mnie?
Gdzie go?
Dawaj go tu do mnie, a ja wyjdę w międzyczasie.
Dobra, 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 dobra.
O, jeszcze mam dwadzieścia sekund.
Czekaj, czekaj, czekaj. Okej, dobra, dobra, dobra. Raz, jak go zrzucić?
Nie wiem.
O, już wiem.
O, jestem!
Dobra, zatopmy go, zatopiemy go. Nie, dobra, zakopiemy. To jest lepsze, zakopiemy.
A masz wodę? No, zakopiemy. Ej, ale w sumie nie jesteśmy takie złe.
Bo one my nie zabijamy, no.
Zobacz, zrobiliśmy taki grobowiec, jak kiedyś takie były wielkie grobowce i tam się zakopywało zwłoki razem z ich e, dobytkiem, nie?
Tak, tak.
Ze złotem i tak dalej.
Dokładnie.
Co jest?
Kurde! Jedna wyjaśniona! Druga zaraz!
Co jest?
Dawaj!
Co jest? To duch!
O nie!
Help.
O nie, Rosalia chyba też.
A!
Też chyba umrę.
Nie żyjesz?
Nie, też chyba umrę.
O nie, ale on mnie zakopał ze
O!
A!
swoim dobytkiem w sumie.
Znokautowałam go, Rosalia, udało się.
Co? A ja leżę znowu na glebie.
No, serio. Wstawaj, szybko. Ej, nosimy go gdzieś na koniec mapy. Nie wiem, czy go tutaj topić.
No głowa mnie już boli, tyle razy już dostałam w łeb.
Tak bym chciała go utopić.
Nie, to nie top, to nie top go.
Nie topię go. Dobra, my jesteśmy dobre.
Zrobimy, dogadamy się z nim o tą marchewkę.
My jesteśmy dobre. Mhm, dogadamy się. Na jabłkach, na jabłkach.
Kurde! Na jabłkach jak alchemik prawdziwy z krwi i kości.
O, ty zły człowieku.
A!
Jak? Ale jak ja tutaj z sercem do ciebie?
A!
Co jest? Ja z sercem do ciebie!
Zły, jak to tak to?
Au!
Ja myślę, że pójdę upiec ziemniaki i może po prostu się z nimi dogadamy na spokojnie, jak emocje opadną.
O. Dostałam właśnie T N T!
Co?
O Jezus, dostałam T N T!
Nie, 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 nie.
A!
Nie, nie bierzmy tego, nie bierzmy tego, nie bierzmy.
<laughs> Czekaj, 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 czekaj! O, bierzemy, bierzemy! Panie Harry! Oj, oj, dostałam krzesiwo! To spadło z nieba, dostaliśmy po prostu od bogów!
No wiem.
Dobra, Cedi, walimy się czy co? Bo nie wiem.
A!
Chodź, Rosalia i Cedi, do nas.
Gdzie? A gdzie wy jesteście?
O, ściany robimy. U mnie.
Ściany robimy.
Mhm.
Ściany robimy.
Super pomysł, Erwin.
Skończyło się, panie Harry!
Masz?
Ale ja nie wiem, co z tym robić.
Nie, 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 nie tysiaj, czekaj, bo idę po te, po stare. Halo, Cedi?
Co?
Hello, hello, hello. Ja mam w
Co?
Halo?
ogóle coś fa- jakie stare!
Daleko jesteście, nie słychać. Jakie są? O czym wy mówicie?
Ty stary.
Gdzie jesteście?
Chodź tutaj, no.
Halo?
Idziemy tutaj z Rosalią.
I o, jest, jest Cedi, dobra.
No, patrz, ja mam.
Co masz?
A.
Tak, tak, zapraszam, zapraszam. Torodor, jak powiem ananas, to odpalaj. O,
Dobra, a,
Co?
chodźmy, chodźmy.
dobra, dobra, dobra.
Masz ananas?
No to jest
Anan...
Mam.
prze...
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie!
Już, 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 o, dobra. Dobra, dobra,
To był test.
O!
spokojnie, spokojnie, dobra.
O, korona, zapraszam.
O, kot król! O matko!
Król Polski.
Król.
A teraz kobiety,
To ten, co walczył z ostrym cieniem mgły?
No.
zapraszam, zapraszam.
Jakie ładne tutaj w ogóle macie już? Ładnie to jest zrobione.
Zapraszam, zapraszam.
Ale pięknie.
Mhm.
I teraz pokażę wam moje koleżanki, przyjaciółki.
Tak?
A, czy już nie stare? To nie ona.
Ananasa, ananasa wam pokażę, ananasa, ananasa pokazuję.
Poszło, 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 poszło!
<laughs> T N T!
Jakiego ananasa? O co chodzi? Co? O nie!
<laughs> Jezus!
Co tu się stało?
O!
Co? Co jest?
Ała, no co ty robisz?
A! Jestem w wodzie,
O
O nie,
umrę!
nie!
Erwin, Erwin!
O nie, a Torodor, Torodor, pomoc.
Rosalia! Już się ratuję! Ej, co się dzieje?
Ra, już bio, biegnę!
<laughs> Rosalia.
O, biorę cię, ryf i...
O, o, dobrze, stary, stary wziął.
<laughs> Starego
Czekaj.
W góry, w góry do nas!
w górę ucieka.
Co tu się... Co robimy?
Korona.
Do naszej nory!
Jedzonko?
Dobrze, że te rzeczy wziąłem.
Cedisława.
No, tak, tak, tak,
O, widzę!
Oni mają koronę?
słyszę.
Oni nie mogą być królem, bo jak oni będą królem, to, to ta
Kątem.
Tak.
kraina zginie.
O, dobrze, dobrze, Torodor, dobrze.
To Armagedon będzie.
Chyba oficjalnie.
To będzie całkowicie Armagedon.
Chyba oficjalnie wygrana edycja.
Trzeba...
S?
<laughs>
S? Nie wiem, no łatwo.
Ej, no było łatwiej niż myślałem.
Ale zawsze można bić jeszcze bossa.
Chodź, Rosalia, oni poszli w tamtą stronę.
Do Netheru, do Netheru, do ne...
Do,
O,
O, do
de...
jest!
Ła, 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 ła!
Netheru.
Ja pierdzielę.
Co jest? Co jest?
Czekaj, bo złoto musimy mieć.
Nether, Nether. Chodź, Rosalia, zrobię ci złote buty. O, patrz, co mam.
Chilling, ja już jestem kumplem.
Co? Skąd ty to masz?
Dostałam teraz. Rosalia, chyba ktoś mnie lubi, jakiś Bóg.
Masz, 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 masz.
Jakiś Bóg mnie lubi na tym, na tym
Ła, ła!
Masz złote buty.
świecie, chodź.
Jedno serduszko!
Dobra, bronię, bronię.
Ja też mam!
A!
Też masz, Rosalia, dla, dla obrony. Nie chcą być mili, to dobrze, tak będzie. Poszli w stronę gór, z tego co pamiętam. Zatem pójdziemy też w stronę gór. Dobrze, że nas nie słyszą, to przynajmniej mamy teraz przewagę pewną.
Mhm.
O, bokiem, bokiem tędy idź, tak, tak.
Dobra.
Tutaj coś jest w ogóle, coś jest tutaj. Dobra, paralizator do ręki. No, zaraz restart będzie.
Co? Jak to restart?
Czego? O, to coś jest.
Musimy ich znaleźć.
Czekaj, gdzie oni są, gdzie oni są? O, tam, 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 widzę, widzę, widzę ich. Widzę jeszcze przed restartem. Przed restartem.
Dobra. Strzelamy od razu, jak widzisz. Jak widzisz, to strzelaj.
Tak, widzisz, strzelaj. Chcieliśmy dobrze, być dobrymi ludźmi. Kotek!
To jest wojna.
O nie!
Co?
Akurat teraz!
Akurat teraz? No nie!
Nie!
Co?
O!
O nie, a dostali...
Leżą, leżą? Dobra, bijam, bijam, bijam. Aha, jest.
Dobrze, dobrze.
Dobrze. No już bijam jestem.
Zobacz, jak ładnie wyglądają. Zrób mi zdjęcie.
<laughs> Czekaj, czekaj, no.
Wstań i zrobimy sobie zdjęcie, jak na polowanie
Dobra, o, genialne, o, genialne.
Dobra, słuchaj,
będziemy. Co?
<laughs> Zdjęcie.
Rosalia, krótka piła, walić się czy co?
Co?
Zdjęcie. O.
Ja, no dobrze, możesz spróbować, leżysz.
Co, prze... Uspokój się!
Uspokój się tym mieczem
Co
Jak ty chcesz
machać.
robisz, no?
walić, jak leżysz?
Rosalia, ostatnia szansa.
Jaka?
Oj. O, patrz teraz, patrz teraz. Oj. O, nie mogę wykonywać tej czynności.
Ała.
Co jest? Harry przyszedł, co nam robi?
Harry! Jesteś genialny, kochamy cię.
Harry, pomóż!
Harry!
Harry, jesteś super.
Harry.
O, szybko!
Idziemy.
Ała, ała.
Harry, szybko, szybko, Rosalia, za
Ała, ała, ała!
Pomocy.
mną, za mną, za mną. Szybko do Netheru.
A ten leży.
Będziemy pierwsze.
Pomocy, Harry.
No nie, no.
<laughs> Szybko, Rosalia, Rosalia, chodź, chodź, chodź.
No ja mam czas resetowany, no co jest?
Gdzie?
Tutaj, do tego, do Netheru.
Co? A dobra.
Lecimy. No bo tam jest fajnie, chodź.
Nie wiem, co tam będę robić.
Będziemy pierwsze.
Jeszcze, żeby karakaństwo szybciej w
<laughs>
Co?
O Jezus.
Netherze było od króla alchemickiego.
Nie dało się.
Jesteśmy, jest, jest.
Harry.
Okej.
Czekaj, musimy wyjść. Ej, nie, nie.
Co?
Wypad, kurde.
Okej. Chodź, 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 czekaj, ja tutaj rozwalę.
O nie! Muszę do niego... O nie, zabił mnie,
Ale tutaj jest
Do
znokautował.
Nether.
króla, kurde, koronę całować.
Gdzie jesteś?
No ała, co robisz?
<laughs> Oj,
Harry, podnieś.
Ała.
przepraszam.
Harry, podnie.
Oj, przepraszam.
Fajny portal, jedziemy, jesteśmy.
O nie, nie.
O, leżysz.
Ej, to, to jest zmieniona grawitacja, ale fajnie.
Tak kozaczył, a leży. Co, co to jest?
Artur, pomocy. To był mój demon.
<laughs> Ej, ej, Rosalia, zakładamy gang.
A.
No, gang farmerek, to jest to. Dobra, gdzie jesteśmy?
Ja pierdzielę.
Idziemy, słuchaj, Rosalia, zbieramy, idziemy pierw do twierdzy i po prostu będziemy pierwsze.
Jaka tie...
Mhm.
Co jest? Nie!
O nie! O O nie! Ej!
Co się dzieje? Ja nie wiem, co się dzieje.
O nie!
Chwila, nie, nie, nie bij, nie bij!
Ej, nie rób! Ej, ja chciałam...
No,
Nie bij, nie bij, nie bij, bo
Tak?
nie bijmy się, nie bijmy się.
ja nie wiem, gdzie jestem. Nie bijmy się, czekaj, wyjdźmy stąd najpierw.
Tak, tak.
Ja nie mogę bić w ogóle, nie mogę uderzać. Możesz coś, Rosalia, uderzyć?
No, nic dziwnego.
Co jest?
No nie.
A, bo to jest do góry nogami!
Nie.
Nie bij mi się teraz, teraz. <laughs>
Boże, jestem swoimi zwłokami, ale śmierdzi. O nie, <laughs> przepraszam.
Dzięki! Dzięki!
Ale to nie moja wina.
Dobra, dobra, jest dobrze, jest dobrze, okej.
O, o, dobra.
Słuchaj, e, idziemy do twierdzy, musimy być pierwsze w twierdzy, przejmiemy twierdzę i po, po nich, nie?
Dobra. Prowadź, ja za tobą.
Czekaj, oni poszli tam. Dobra, widzę, idziemy w, ty, w tym kierunku.
Ej, to oni idą za nami.
Serio?
No jest tu Erwin.
Widzisz? Idziemy w tamtym kierunku. Niestety nie mam dobrych kilofów, ale dobra. I tam, tam może być twierdza.
O, co jest?
O, co jest? Ej, o nie.
O, dobra, nie bijmy się, nie bijmy się już.
Ej, co jest? Ej, dlaczego?
Ej, czemu ty lecisz?
Ej, jest... Ej, ratunku! Co się ze mną stało?
No nie, pobili mnie też!
Ej. O, dziękuję, dziękuję. Ej, nie! O! Jacy, ej, oni są tacy źli.
O, spadłam. Co jest? Cały czas mnie biją! Dobra, to też musimy strzelać. Po prostu weź ten paralizator i strzelaj.
Dobra. Wiecie, jacy wy jesteście źli.
Gdzie oni są? O nie, chyba nie udało mi się strzelić.
Nie.
Ale jak będziemy się strzelać, to cały czas będziemy ginąć.
<laughs> No właśnie.
Trzeba rozejm.
Dobra, rozejm, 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 rozejm.
Nie!
<laughs> Dobra.
Jestem beznadziejna w strzelaniu.
Spoko. Nie mam dostępu do komendy.
O, co jest? Ej, ja mam knockout, a mogę chodzić? Co jest?
Dobra, rozejm, okej. Dobra, rozejm jest, rozejm jest. Nie, nie bijemy się.
Dobra, nie, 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 nie biję.
Dobra, szukamy twierdzy.
I co w tej twierdzy?
Fajne rzeczy i będziemy pierwsi.
Okej.
Oni chcą być pierwsi, więc im dogryziemy od razu.
A skąd wiesz, że będziemy pierwsi?
No jak, jak się nam uda, to będziemy, czekaj.
Okej.
Tutaj też teraz badam. Gdzie by tu iść? Dobry, masz miecz. Ej!
No. Co?
Ja mam tryb kreatywny.
Co? Lol, jak?
Ja cię dostałam.
Dlaczego ty latasz?
<laughs> Mam kreatywny. Dobra.
Ale jak to jest, że ty latasz?
Ej, czekaj. Ej, to jest to.
Co?
Mam nadzieję, że mi nie wyłączy. Mam tryb kreatywny. Dobra, chodź, szukamy twierdzy. O, mam pomysł.
Ej, oni mówią, że ja też mam. Jak tego się używa?
E, do góry dwa razy kliknij. Możesz!
<gasps> Lol!
Ej, chodź, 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 idziemy szukać.
To gdzie?
Czekaj, weź sobie pierw diaksowe rzeczy e, z tego.
A jak do góry się leci?
E.
A ja nie spadnę?
Nie, nie spadniesz, nie spadniesz, masz ten.
LOL!
Wiesz...
Spadłam!
Spadłaś? Dobra, dobra, okej. Czekaj, czekaj, jestem u góry.
O, dobra, spacją, okej.
Dobra. Nederowe rzeczy.
A czemu, czemu spadłam nagle?
Nie wiem. Okej, chodź tutaj, chodź tutaj, szybko, szybko do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie. Turniej P V P!
A co ja mam ubrać?
Tak, panie, tak! Turniej P V P, dobra, robimy itemki. Ej, teraz musimy się mega uzbroić.
Co? Jaki tu... Ej, jak ja mam to ubrać? Skąd to wziąć?
Yy, wyczyścimy tutaj skrzynkę, wyczyścimy sobie ekwipunek, ma być turniej P V P. Yy, enchanty, enchantować będziemy rzeczy, słuchaj, i tak się przygotujemy.
Ej, nic nie rozumiem.
Czekaj, ubierz to. Weź sobie rzeczy ze swojego, masz i tutaj na przykład schowaj sobie rzeczy, które chcę zostawić i bierzemy, enchantujemy rzeczy teraz i będziemy ko... Ej, nie wiem, czy oni mają też e, dostęp do kreatywa. E, mamy tak, netherową siekierę, e, która daje dziesięć do obrażeń, a miecz daje tylko osiem. I zenchantujemy sobie siekierę teraz i będziemy mieć kozackie rzeczy, idziemy na turniej P V P. O, patrz. Ja cię!
I co teraz?
No, ja ci zrobię rzeczy. No, jeszcze weźmiemy sobie elytrę.
Equipment? O nie, ja nigdy z tego nie korzystałam. Jak to się robi? Jak to się lata?
Proszę. I niezniszczalność. Yy, nie, nie zabijesz się, bo jesteś na kreatywnym. Yy, spację musisz kliknąć. Się rozpędzić, skoczyć i kliknąć spację. Ja w sumie też nie jestem dobrym lata latającym.
No i wtedy co? Jak będę tak szybko lecieć?
No i lecisz.
To się na bank gdzieś rozbije, nie? Czy ty już latasz?
Czekaj, można... Nie, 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 ale patrz. Ta, ta, ta.
Dobra, biegnę najwyżej. Ojej, ale słodko! Skąd ty masz te pandy?
Masz.
Ojej, jakie słodkie.
Fajnie bym chciała z, z jakimiś chłopakami stoczyć walkę. Za dziesięć minut rozpocznie się turniej. Dobra, jeszcze jakieś pomysły. Patrz, wa- walisz ich po y, tą siekierą.
Co?
Y, jakby coś, to staraj się blokować.
Mhm.
Po prostu tutaj, o! <gasps> Widery robione są!
Co jest?
No nie wiem właśnie, co się dzieje.
Co, co jest tu grane?
<gasps> Co się tu dzieje?
LOL? Co to jest? Zwykle.
<laughs> Ale akcja!
Zawsze tylko kury. A teraz co tutaj jest?
No nieźle. Ja cię, to wszystko rozwalili. Oj, to chyba już nastał ten Armagedon. Szkoda, widzisz, Rosalia. Ale i tak rozwalone.
Ej, ktoś tu za nami biega. Kto to jest?
O nie.
Co? Mój dom? O nie!
Ej.
Ej, serce mi pękło, nie? Moje lamy! Idę je zbierać.
<gasps> Fabian!
Co jest? Co zrobił?
O! Postawił tego w moim domu.
Co?
Nie!
Czy ja mam teraz walczyć? Jest ten typ do bicia.
Nie, pieski!
Ej, to jest niesprawiedliwe, co się stało. To jest smutek największy. Ja...
Nie, tylko nie pieski. Chodźcie pieski, ja stąd uciekam z pieskami. Wezmę moje pieski. I co on robi? <laughs> O nie.
O nie!
Wszystko poszło. Ja cię, ale akcja.
Koniec.
No, nastał dzisiaj, Rosalia, ten właśnie koniec. Armagedon. Wszystko rozwalają.
Ale twój piesek za tobą biega.
No biega, właśnie chcę go schować. <laughs> No wszystko poszło, Rosalia. Wszystko. Teraz się możemy wyżyć.
Ile lawy!
O Jezu.
A, moje zwierzęta, help! O nie!
O nie.
Tyle zbierania, ale szkoła stoi, ty, to jeszcze może jest nadzieja dla nich.
Szkoła stoi. Dobre. No chodź.
Ej, mam pomysł, Harry, Harry'ego budowla, chodź, idziemy ją rozwalić. Ale wiesz co, jak będzie nowy sezon, to będę chciała, żebyś mnie pouczyła w tym netherze, jak to się te itemki robi i tak dalej, bo ja w ogóle nie wiem, o co w tym chodzi.
Tak. No. Spoczko. Spoczko.
Ja wiesz, dotychczas y, jedyne co robiłam w Minecrafcie, to coś sobie budowałam i hodowałam zwierzęta.
Mhm.
A teraz nagle mnie, wiesz, biorą do tego netheru i ja mam nagle tutaj walczyć, no powiem ci, że się zestresowałam.
No. Wiem.
Znaczy wiem, że były eventy wcześniej, ale jeśli nie pisałam, to wiesz, nie chciałam być takim warzywem, nie?
No, no, no.
A nie miał mnie kto wtedy nauczyć, więc już teraz tutaj ciebie trochę wykorzystałam.
Spoko, nie no, ja mogę ci pokazać, jak będzie nowy, no to wszystko, wiesz, ogarniemy. Pójdziemy do Netheru, a teraz będzie super.
No to mega.
Ten nowy Nether jest mega fajny właśnie. Jest super, bo są, no, no.
No ja wiem, bo wszyscy czekali, a czemu on nie był odpalony w ogóle w tym sezonie?
No nie wiem właśnie. No szkoda troszkę, bo tam...
No, bo właśnie alchemicy, nie?
No, alchemicy mieli tam rzeczy.
Zburzyli.
Ej, te, te creepery są po prostu w powietrzu.
No wiem, widziałam, one w ogóle tak w kółku się, jak normalnie wiedźmy stoją.
Co jest? I mnóstwo... Ej, ja słyszę slajmy tylko.
Nie wiem, ała, ała! Jest tu coś się pali obok mnie, co to jest?
I co jest? I to jest gigantyczny slime.
Co? Ja jestem w nim!
Co jest?
Też tak się w nim blokowałaś?
No, i co się dzieje?
Lol? Ja w ogóle nawet nigdy slajma nie widziałam.
Ja cię, ale akcja. Co jest? To jest wszystko zniszczone. Patrzcie, latający slime u góry. Co się dzieje na tej kwadratowej masakrze? To jest po prostu masakra kwadratowa, tak. A miał, a słuchajcie, no jest koniec sezonu. Skończył się Armagedonem, wszystko się pali. Zobaczcie, jak to wygląda. Wszystko poszło. Tutaj był mój domek, moje pieski. Trochę smutek, ale słuchajcie, no będzie nowy sezon, będzie, będą też pieski, będzie wszystko dobrze. No jak widzicie, tutaj po prostu jest Armagedon. No nieźle, nieźle. Ja cię, patrzcie, tutaj jest lawa, wszędzie wszystko pełno, jeszcze jakieś duże slajmy, no nie.